Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy w Marvel Heroes. Wita się z wami DeeJayPallaside, a także Hawki i kontynuujemy naszą serię, moi drodzy. Zakończyliśmy odcinek na zebraniu wszystkich questów, etc., etc. No i teraz przedostaniemy się do portalu.
Always happy to fly an Avenger around.
Podejrzewam, że czeka nas jakaś cutscenka. Także zobaczymy. Właśnie, prawdziwym jakby imieniem i nazwiskiem Hawkeye'a jest Clint Barton. Jeżeli będziecie chcieli zagłębić się w jego historię... A nie. A, tutaj zakończyliśmy poprzedni odcinek. No tak, zapomniałem.
Hey, Panther, any chance of a discount on some vibranium arrowheads?
No to będzie taka możliwość, bo mogę się zagłębić w tajniki historii tego bohatera i w ogóle jak on powstał. O, tutaj czyżby ktoś atakował? Chłopcy, nie bijcie tutaj nikogo. Okej, no mam nową misję. W ogóle wydostaliśmy się na teren miasta teraz i chyba będziemy tutaj podróżować sobie. Wow, jakieś są ścinki, ale to nic. Okej, musimy dokądś dojść. Będę szedł do tego znaku. Wow! No proszę, jacy tutaj są niebezpieczni. Trusty Bow. Czyżby był lepszy od mojego może? 31 damage. Fuck, ej, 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 ej. Boże, to miasto jest jakieś opętane. Czekajcie, Trusty Bow. Założę, niby jest lepszy, nie patrzyłem co tam daje, ale...
You lost before we began.
Gated 3 simple.
Too weak.
W tym mieście tutaj widzę, wszyscy robią co im się żywnie podoba. My tylko sobie biegamy i ich bijemy.
Leave me alone!
Okej, o. Nie wiem, czy się w ogóle opłaca zbierać te wszystkie rzeczy. So, dokąd to tam, w tamtą stronę. Fajny podkład muzyczny jest. Podoba mi się.
Why are you hassling us? Man, I did not sign up for this.
Okej, wy się tutaj bijcie. Ja tam sobie pobiegam.
What are you doing here?
Może was tutaj być naprawdę masa.
I need a breather.
Dobra. Widzę, że to za dużo to niezdrowo was się tutaj robi.
I got nothing.
Ale spoko, mamy... Wiecie co mamy? Koktajle Mołotowa.
You ain't...
Biegajcie sobie w tym. Tutaj, po tym. Poginiecie. Jestem na to odporny, wy niestety nie. No i coś pływa? O.
O kurwa! To i takie rzeczy tutaj są? No nieźle, dobra. Daleko jeszcze? Nie wiem, mapkę jakąś mamy? Oprócz tej minimapy.
Ah, crap, super types.
W obecnej chwili nic nie widzę. Łapcie to. O chuj. Trochę chyba się to porobiło. Dodatkowy exp zawsze wpada. Naprawdę, zajebisty jest ten skill. Jeżeli chcecie zagrać sobie w Marvel Heroes, to ja zapraszam bardzo serdecznie. What? Co tu spadło?
Oh, God, just get me to the cops already.
Nawet nie ma momentu, żeby sobie tutaj sprawdzić. Zapraszam was bardzo serdecznie. Macie na dole link do rejestracji, możecie sobie wejść i sobie to posprawdzać. Okej, co nam tutaj dropło? Jakieś Eternity Splinter. Mniejsza o to, okej. To daje nam mniej, jakiś łuk. No i parę dodatkowych rzeczy, ale to tak mniejsze nawiasem mówiąc. Tu możemy gdzieś sobie przechodzić. Myślę, że to jest jeden z questów. Czyli nowa miejscówka, tutaj chyba będzie już spokojniej, więc mi to pasuje. Jak najbardziej. A propos komiksów, wow. Kiedyś gdzieś tam bywało, że czytałem. Wow, tu możemy rozwalać chyba naprawdę każdą rzecz. W obecnej chwili już nie czytam. Pamiętam, że miałem... Czemu odłożyłeś? Miałeś to właśnie rzucić. Bywało tak, że czytałem, ale to były komiksy, ja wiem, Kaczor Donald, coś takiego. Miałem nawet całkiem fajne, że tak powiem, kurde, fajny zbiór tych wszystkich komiksów. Było tego nawet sporo. No i fajnie jest poczytać. Jakimś tam fanem obecnych komiksów nie jestem. Super bohaterowie jakoś mnie nie kręcą. Supernatural też nie oglądałem. O! Nie było okazji. No i poza tym ja też nie przepadam za odcinkami takimi serialowymi. Wiele osób na przykład jara się The Walking Dead. Nie wiem, czy wy oglądacie The Walking Dead. Jeżeli tak, to fajnie. Ja lubię sobie czasem pospoilerować niektórym osobom i powkurwiać ich. No tam nie strzelę nic. I na przykład jak wiem o jakimś spoilerze, to lubię sobie zaspoilerować to. Ale to tak czysto for fun, spokojnie, nie żeby kogoś wkurwiać. Tam mamy jakieś wyjście, my mamy iść tu do góry. Okej, to jest chyba cały czas ten quest od tego jednego gościa. Łap to! To cię położy na łopatki od razu. Ten skill jest zajebisty. No, składają się szybko. Fajnie by było być takim bohaterem. Chodzicie sobie po, nie wiem, jakichś dzikich terenach, o których... Wow! Powstrzymał mnie.
o których nie macie pojęcia. Wiecie, i napieprzacie sobie nieskończoną ilością łuku, znaczy strzał w łuku. To też jest zajebiste. To coś znowu wypadło. 213 defensa, ale plus 33 spiritu. Tu coś... To jest jakaś mafia. Jakbyśmy cofnęli się w czasie. I dlaczego oni strzelają do mnie z pistoletu? Przepraszam. Oni chcą mi coś zrobić pistoletem? Naprawdę? To jest oczywiste, że to nic nie zadziała tutaj.
No more.
Dziękuję, dobranoc, panowie. Nie macie co się spinać.
Smoke!
Dobra. Okej, już jesteśmy chyba blisko. Łapcie to. Tu sobie tylko pochodzę i pozbieram. Albo, nie wiem, bieganie za mną z nożem, to też jest logika. Time to shake this place down. O, coś czuję, czy to będzie boss? Jak najbardziej tak. A gdzie jest ten boss? A jest tam. Koleż. Łap to. Czekaj, bo jeszcze muszę cię załatwić moim tym strzałem. Myślę, że to najwięcej ci zrobi. Ej, jeden z łatwiejszych bossów. Koleś ogólnie nie jest jakiś super trudny.
Still run away!
Co, aha, będziesz rzucał na mnie swoje ściany?
Still run away!
No i składasz się. O, level 6, zajebiście.
All that target practice sure pays off.
Okej, Bold Mask. Nawet HP jakoś specjalnie nie straciłem. New Power Unlocked. Czekajcie. No to jest jakiś recall.
Yeah, I'm an Avenger.
Tego też nie sprawdzałem. Welcome to Marvel Heroes. Nie chcę to. Okej. Ale czekajcie, bo gdzie są moje umiejętności, przepraszam. Tu są itemy. Options. Key bindings. D, F, G, H, Power button. Dobra, use Ultimate Power. U, ale my nie mamy żadnego Ultimate Power. Mniejsza o to. Achievement, inventory, new page, X stores, power, o jest, power library, dobra, P, pod klawiszem P to jest. Mamy dwa punkty dostępne i mamy nową umiejętność Wave of Arrows i chętnie ją sobie sprawdzę i wymaksuję nawet, a co?
Can't wait to put this into action.
Ok, i ustawimy ją sobie pod G, a właściwie możemy ją ustawić pod D. O tak, to możemy sobie wyjebać, bo to i tak jest ta na prawy przycisk myszy.
Wow, dobra, to przeciwko przeciwnikom na pewno się przyda. A jeszcze miałem itemy zobaczyć, jakie mi tam lotnęły. Dobra. Co my tu mamy? Shocker Medal. 5% szans. No to do mnie. Ten mój, co mam obecnie, jest chyba lepszy. Tu maska, ale nie daje mi nic specjalnego. Buty jak najbardziej lepsze, więc je sobie zamienię. Jest na plus dla mnie. Świetnie, dobra. Chyba możemy sobie w takim razie przejść dalej. Cześć panowie, czy chcecie mi dać expa, czy...
Gonna make you bleed, fool!
Ile was tu? Chłopaki, nie rzucajcie do mnie czymś, co nie ma sensu do mnie rzucać. Dużo ich tu nawet, nie? No ale składaj się. Zajebiście. Dobra. Nie wiem, czy jest sens eksplorowania tego terenu, ale no załóżmy, że jest. Dobra, kłamałem. <laughs> Nie ma. O, wypróbujemy sobie to. Tylko to strasznie dużo mojego spiritu bierze. No ale trudno. Prawie się złożył. O, tu mamy dodatkową skrzynkę. Zobaczymy, co z niej wypadnie. Może coś fajnego. O, jest. I budki jakieś fajne. I maska. O proszę, jak nam dropnęło teraz. Ale no od 7 levelu. Tu o. Plus 35 defense. To i tak jest lepsze niż ten, co obecnie mamy. No i maska. Również lepsza niż ta, którą mamy. Zmieniona, zamieniona. Świetnie. Nawet nie wiem, dokąd się kieruję, ale to nic. O! A ta? Nie, dobra. Wolę tą, co mam obecnie. Gdzieś tam niby idę w tamtą stronę, gdzie powinienem chyba. Czy ja tutaj już nie byłem? Teren wygląda podobnie. Nie chcę mi się z nimi bić. Co to jest za...
I ain't scared of you.
I co to jest za duch? Czekaj, czekaj, bo ty mi się podobasz. Z ciebie coś może wypaść. No właśnie, tak jak myślałem. Coś tu wypadło.
This is coming with me.
Wow, ile w ogóle rzeczy. Ciekawe. A tego nie możemy raczej założyć. Wow, jakiś łuk, dobra, mniejsza o to. Tutaj parę rzeczy do sprzedania na pewno wypadło mi. O, item find, ale to... Dobra, to wygląda o wiele lepiej. Tak, jestem pewien. Wow, zaraz, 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 czekaj. Koleż. Strzelasz do mnie, a ja tu patrzę na mój ekwipunek. Dobra, olać to. Mamy kryta. Kryty dają więcej. Więc spoko. Nie wiem, możecie w ogóle napisać, jak wam się ogląda tą serię, bo ja się zastanawiam. No doszliśmy do tego wyznacznika miejsca. Nightclub District. Obejrzymy sobie dzisiaj też coś.
Kingpin has a nightclub?
It's a front. It's connected to a warehouse supposedly filled with all his ill-gotten goodies.
Well, sure, he is the Kingpin. I assume everything is a front for a fast food franchise. You know, 'cause he's fat.
I've got your back. Let's go.
No nie, że czyżby jakiś napad będzie robiony? Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, w takim razie, moi drodzy, to by było, myślę, na tyle w dzisiejszym odcinku. A zobaczymy, co ten jest ten nightclub, jeżeli będziecie chcieli. Także ja was zapraszam do rejestracji, do Marvel Heroes, jeżeli chcecie. Na mojego Instagrama, instagram.com/DeeJayPallaside. Macie w opisie kupę linków, możecie je sobie odwiedzić, jak i zarówno na mojego fanpage'a facebook.com/DeeJayPallaside, czy też do mojego sklepu z koszulkami DeeJayPallaside kapsel.pl. Ja się z wami żegnam tymczasem, idę nagrywać resztę materiałów. Miłego dnia wam życzę i trzymajcie się ciepło, cześć, pa pa!